Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, Tusztek, zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Cywilizację 5. Nasze koreańskie państwo pięknie się tutaj rozwija. Mamy wspaniałych sąsiadów, jednego wspaniałego, tego oto jego mościa Kazimierza od Polski oraz Wuzentian, tam od Chin, której specjalnie, no nie lubimy. No nie lubimy, ale znieść musimy niestety na razie. Na całe szczęście nie wygląda, żeby Wuzentian stanowiła jakąś wielką potęgę gospodarczą i światową. Na razie w punktacji oczywiście my fantastycznie wyglądamy, a po zaatakowaniu samego Enrica Dandalo, no będziemy wyglądać jeszcze lepiej. Pytanie tylko, takie mam pytanie. Zorostaryzm. Pytanie tylko, czy tego Dandalo warto atakować? Pisaliście, że no poczekaj, aż Wuzentian zaatakuje, może nie poczekajcie, po co, ale może jednak zaatakuj, bo on wykupi inne miasto, państwo, coś się będzie działo. No właśnie, pytanie, jak to zrobić teraz? Czy gnoja zaatakować, czy gnoja zostawić? No to jest takie pytanie dosyć otwarte i nie wiem, co z tym zrobić. Na pewno tymi jednostkami stąd się ruszać nie będziemy, to jest moja linia obrony, najmniejsza, taka malutka, dosyć skromniutka, niezbyt mocna. Ale jeżeli tutaj uzbieram dostateczną liczbę jednostek, będę widział, że no Dandalo to Dyndalo, no to wtedy zaatakujemy. Teraz opracowujemy nawóz. Gdy nawóz opracujemy, będziemy już w epoce przemysłowej, więc nad Enrykiem Dandalo, sądząc po jego armii, no będziemy mieli sporą przewagę. Na pewno jeżeli chodzi o militaria. Pisaliście również, że faktycznie w cywilizacji ciężko się gra pokojowo, że koniec końców tak czy siak ta wojna jest nieunikniona i no zgodzę się z wami, naprawdę ta wojna jest nieunikniona, prędzej czy później no będzie trzeba kogoś zaatakować albo ktoś zaatakuje nas. No nie ma opcji, żeby się to jakoś inaczej tutaj wydarzyło. A my tutaj jeszcze mamy, proszę bardzo, no patrzcie, nie zauważyłem. Dobra, ale słuchajcie, bo tu są jakieś Niemcy i ja nie wiem, gdzie ja bym chciał im drogę zbudować, tylko nie wiem właśnie, czy oni, czy inni mieli tą drogę budować. No niech budują oni. Dobra, niech oni zbudują tą drogę. Tutaj mamy Trireme, która rozpocznie nam troszkę eksplorować w końcu morza dookoła, bo tak jesteśmy troszkę tak jak ślepi we mgle. Nie za wiele tu widzimy, nie za wiele wiemy na temat innego kontynentu, który gdzieś na pewno też jest. A w Seul możemy teraz wybrać jakąś produkcję, jakąś fajną, może coś fajnego, może coś głupiego, może cholera wie co. Teraz czekajcie, czy my już mamy ten zakazany pałac? Gdzie to diabelstwo było? Poczekajcie, bo ja tego już nie pamiętam, bo to już minęło trochę czasu. Zakazany pałac już zbudowany powinien być. Jest. Jest zbudowany, jest ładnie, dobra, fajno, fajno. Teraz tak. Możemy Angkor Wat podczas kupowania. To nie za bardzo fajne jest, nie za wiele nam się przyda. To jest fajna sprawa, ale to też takie wiadomo, bo jak będzie to będzie, nie będzie to nic się nie stanie. Przepraszam trochę za hałas, bo okno otwarte, a Przeżyjecie. No i ten statek towarowy by mnie tutaj tak bardzo naprawdę, chyba faktycznie go zrobimy. No bo urządza mnie, że tak powiem. Na razie. Nie wiem generalnie, gdzie mógłbym płynąć tym statkiem towarowym, bo chyba za bardzo do Mombasy co najwyżej. Nie wiem, czy już tutaj jakiegoś szlaku handlowego nie ma. No ale jak nie ma, to nie ma. To będzie. To będzie. Jedziemy następną turę, nie będziemy tutaj za dużo czekać. Z tym Dandalo to jest na razie sprawa otwarta. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Na razie toczy się w kierunku ery przemysłowej, epoki przemysłowej. No na razie niech się tak trzyma. Nie, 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 moja droga Wuzentian, ja ci tutaj żadnych granic nie otworzę, bo ja cię zwyczajnie nie chcę na swoim terenie, ani twoich zwiadowców, ani twoich jednostek, ani twoich towarów. No towary ewentualnie bym przyjął, ale to jest tak z przymrużeniem oka, że chińskie. Więc to też tak po troszeczku delikatnie, delikatnie. A, i tutaj już mamy przecież osadników, którzy już czekają na założenie nowego miasta. Pisaliście też, nie zakładaj miast, bo się zwiększa czas tego opracowywania tego i tamtego. Tak, to prawda, zwiększa się w jakiś tam sposób, ale mamy więcej mieszkańców i jesteśmy potężniejsi i tego się trzymajmy. Ja bardziej wolę tę opcję niż sranie w banie, że tam się łajery, coś się stanie, że będzie bałagan i takie tam. Nie, nie, nie. Robimy dużo miast, im więcej mamy miast, cywilizacja na tym polega zazwyczaj, że dużo miast oznacza potęga, potęga jest fajno i w ogóle się cieszymy, tak ma być. Dobra, troszkę bym się tutaj może jakby się dało misjonarza, nie, na razie się misjonarza nie da, no to jak się nie da, to nie. Ale będziemy troszkę tą naszą religię starali się rozwijać jak najdalej. Czemu przerwano budowę drogi do Zyto? Aha, bo tutaj już są jakieś ciule, gdzieś one, to oni budowali gdzieś drogę? Tu budowałeś? Tu nie możesz, jesteś głupi. Ja cię sam poprowadzę, to jest jejku. Ja cię muszę prowadzić, bo widzę, że nie ogarniasz życia. Ja ich poprowadzę stąd prosto, będzie to długa droga. Trochę to potrwa, zanim to zbudują, ale będzie dobrze. No tak, tak, słuchajcie, to zadowolenie nam coś ten, nie ten teges, bo za bardzo coś mi się tu ten nie śmierdzi, bo tak, zobaczcie, mamy tylko 6. To nie jest zbyt wiele. Kahokia jest tu spoko. Florencja to nie, mam mnie w dupie. Ja ich też na razie, ale to jest kwestia czasu. Troszkę żebym się nie ogolił do nagrywania let's play, ale taki wąsik dodaje mi urok. Tak. No, na wiele żeśmy ich nie ulepszyli. Nie wiem, czy ja marmur dostaję od kogoś. Coś, ten marmur mam, nie mam marmuru, tu mam marmur, tak więc będzie dodatkowo, tylko by się przydał jakiś ciul. A, to może wyście szli. A, no to jak idziecie, to chodźcie. A możliwe, że ja ich posłałem, bo już nie pamiętam, szczerze mówiąc, gdzie jakiego chłopa posyłałem. Do Kahoki, bo to i tak za tanie pieniądze, ale zawsze lepsze to niż do Chin. Do Chin nie jeździmy.
Pyk, niech będą arkebuzerzy. Tutaj pięknie, wszystko ulepszone, każde pole, no tak powinno być. Tutaj też ulepszone, no kurde, powiem wam, że prawie wszędzie wszystko ulepszone. Tutaj jeszcze tylko nie ulepszone, tu podejdziecie, podejdziecie kochani, tu tak dobrze. I tutaj tam cały czas naginać, naginać. No tutaj jeszcze trochę nie ulepszone, ale to jest kwestia czasu, też wszystko będzie ulepszone. Tutaj jeszcze jedno miasto się strzelimy, tutaj może gdzieś tam w górę rzeki pójdziemy, bo to sól jest, ja soli nie mam. A nie, mam już. A, sól mam. No ale w górę rzeki dobrze jest mieć miasto. Dandalo jeszcze dupniemy, to już w ogóle będzie pięknie. No tylko właśnie to jest kwestia na razie czasu. Ja się tam nie rzucam na prawo i lewo, bo to potem mogę źle skończyć, naprawdę. Umowa naukowa, a bo ja to z Kaziem tą nauką. A właśnie chciałbym kongres światowy dopiero gdy jedna z cywilizacji odkryje prasę drukarską i spotka każdą cywilizację w grze. To potrwa długo. <laughs> No, to potrwa bardzo długo, bym chciał rzec. Bim, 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 cyrk. Niech trochę tego cyrku będzie. Tu nie. Pobyt to nie. I ja tam konie szkoliłem? Naprawdę konie? No nie, te konie to tak. No dobra, no już wyszkoliłem, to wyszkoliłem. No tak generalnie nie za bardzo chciałem tych koni. Potem ciekawsze są rzeczy do roboty aniżeli konie. Dobra, to ty już tutaj, to tego tutaj. A bo tutaj tej pałowce są jeszcze nie ten. Dobrze. O, bardzo wielu mogę popłynąć. No tak zbudowałem sobie tą... No to i tak w sumie to mogę sobie, no. W dupsko za przeproszeniem wsadzić, bo nigdzie nie dopłynę stąd. Faktycznie będzie słabo. No i co ja mam z tym zrobić? No sobie mogę popływać, no to skasować taką jednostkę. Nieprzemyślana sprawa, to była z mojej strony. Przepraszam, tak się nie powinno robić faktycznie, bo nie mam zasięgu. O, tutaj do Mombasa aż nie sięgnę na razie.
Jak ci się podoba moja oferta?
Mów już, złoto i 3 na turę, 90 i czemu ja mam tak dużo płacić? Czemu ja mam tak dużo płacić? Nie ma! Wal się! Wal się za przeproszeniem! Też mnie zaatakujesz, ja wiem, bo ty, ja już się kiedyś z Kaziem kolegowałem i też Koreą się kolegowałem z nim. No to mnie cwaniaczek urządził na szaro i na bogato, naprawdę. Wcale nie był taki przyjemny, bo mnie dosyć ostro potraktował. No, zaatakował mnie z byle powodu, tylko że niestety tak zapomniał, że no ja już byłem we współczesności, a ten gdzieś tam rąbał pałami. No więc się zdziwił chłopak, jak to, żebym go tam troszkę potraktował. Dobra, tu trzeba pole po polu budować, no bo się chopy nie ogarniają, widać. Trzeba im po prostu pokazać, jak to się robi u nas w Polsce. Właśnie może lepiej, żeby tak nie robili, bo to bym do usranej śmierci będę czekał na to. Czekać. Czekamy. Generalnie już tą armią byśmy Wenecję podbili. No już na pewno całą jej armię byśmy podbili. Armię byśmy podbili. No tak, powinniśmy dać radę. No i tutaj jeszcze Arkę, Bowser kolejny.
Ten Dandalo, no mówię, ten Dandalo, jak to podbiłem Dandalo, to mamy prawie 300 punktów za same cuda. Już będziemy koło tysiaka. W tym momencie to mogą nam nadyndać się, naprawdę. No już jesteśmy mega w tym momencie. Tylko no trzeba to załatwić, tak? Ojej. Louis Pasteur. Ten, co wynalazł pasteryzację. <laughs> Nie wiem, tak rzuciłem. A dajmy se technologię, kurde, to się epoka przemysłowa, serdecznie witamy.
Naród niszczący.
No dobrze, no to skoro już mamy epokę przemysłową, to pójdziemy se we Florencję, czy może tak we Walatyję? Tu ile? A, bla, bla. Co oni chcą? Alhambrę, to toka, bo mi się nie chce to budować. Ale Valletta byłaby ciekawszym okazem, niżeli ta Florencja, a może ten Mombasyk? Mombasa? Bo Mombasa, kiełbasa, tam ja mam jakieś te kolegów, mam. Ale sojusznikiem jest 26, ta Wuzentian diabelna, piekielna, diabelska. A tutaj sojusznik nikt. No dobra, to wyślemy do Florencji. Przekręta do Florencji, tak, proszę bardzo, tam sobie siedź. Mombasa, dziękuję, to dziękuję, to dziękuję, to dziękuję, to dziękuję i jedziemy dalej. No skoro już żeśmy udało nam się tutaj wskoczyć przepięknie do nawozu, bardzo się cieszę z tego powodu osobiście, no to możemy w końcu jakąś tu nawigację zrobić, no bo trochę mamy mało tego wszystkiego, dochód z łodzi pozwala, dodatkowy szlak, zwiększa morskich, no to by się przydało, szybszy ruch. No i to jest najfajniejsze, bo wtedy nasi tutaj zwiadowcy, którzy o dziwo jeszcze żyją, tak, są, żyją, fajni są, będą mogli w końcu poeksplorować w troszkę większym zasięgu. Tak. Nie możemy jeszcze, już chciałem sobie misjonarza zrobić, ale niestety nas nie stać na razie. A może tak właśnie poczekamy? Ha! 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 Okej. <laughs> Średniowiecze. Ja zaraz będę miał samolot, a ci w średniowieczu dopiero! Ludzie! Z taką przewagą technologiczną to my możemy normalnie wszystko i nic. Miasta się troszkę powinny zmienić z wyglądu. Nie wiem, jak to tam będzie wyglądać. Co oni tu budują? Okej, oni tu budują drogę. A tu jest droga. To ci budują drogę. To wy nie budujcie drogi, <laughs> kurde, panowie. Nie potrzebuję 15 dróg. W to samo miejsce jeszcze na dodatek, więc ten. Dziękuję, ale nie. Bank. Hajsy muszą być. Niestety, trzeba inwestować dużo w armię. No i w zadowolenie też.
Mamy krowy do tego. No jak zostają sojusznikami? No jak to? No a ja też chciałem. A i teraz będą mnie wojny i co? No dlaczego? No to kurde mam tam iść? Tam nie chcę, ja tu chciałem... Nie no w dupie to mam, ja chcę tych. Ja chcę tych i koniec tematu. Się nie będę tak bawił. Dobra, nie to nie, łachy bez. Ja się nie łachy bez, bo ja se zaraz ich zrobię. Dobra, mamy trochę zadowolenia, to możemy teraz trochę dodać do ataku. No ta wojna będzie, nie w tym odcinku. Bo jeszcze tak nie szarżujmy na prawo i lewo. Alhambrę. Uj ty ciot. Oj ty ciulu. Oj ty ciulu. I dlaczego mam wrażenie, że to jest one? Dlaczego mam wrażenie, że to ta cholera Dandalo mi zbudowała? On tu coś buduje, tej patrz, patrz, on buduje albo zbudował już. Tak trzeba, no to jest cwany jednak bestia. To jest cwana bestia. No dlaczego nagle misjonarz tyle kosztuje? Ale dopiero wielki prorok też. <laughs> To okej, mamy proroka, to jeszcze lepiej. No to patrzcie, Łajzę, no to mi ukradła. Ta cholera. Była blisko. <laughs> Była blisko ciula jednego, no. Cwane bestie, cwane. No tutaj ta droga trochę będzie przez rzeczkę, no ale trudno. Trudno się mówi. O tej patrzaj. Co on tu robi? Ty mnie się waż tu ruszyć. Ty się waż, no. Zaatakujesz, to już nie będzie tak fajnie. Nie będzie kolegów. Zauważcie, że ten ciul ma nadal łuczniczków, a ja już mam muszkiety. Więc ten. Bądź grzeczny, chłopce. Bądź grzeczny. Bo inaczej będziemy gadać. Ja idę nawracać Busan. Widzę, że tutaj dosyć ostro mnie chce postraszyć pan. Dagu, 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 dagu. Do inteligencji nic nie możemy niestety budować. Tak mówię, bym chciał jak najwięcej do tej inteligencji. Galeas! Morska używana kontrola może za pomocą. Morska... Aha, bo to ja się już na tym nadziałem raz. Tak więc to nie tym razem. Ale osadników tak, bo potrzebujemy nowe miasto. Tutaj świątynia, bank, przystań, policja, gildia, bank. Bank, bank. Kieszenie pełne słońca. Tak, w banku jak coś... No w banku to macie, że nie będziecie mieli kieszeni pełnych ani słońca, ani niczego więcej. Paragonów najwyżej. I potwierdzeń z karty. <laughs> Tak działa bank.
No ten atak chyba jest niestety niezbędny.
Jak ci się podoba moja oferta?
Fantastyczna oferta. Tak więc mnie nie atakuj. Nie chcę mnie atakować na pewno, bo na 30 tur teraz się uwięził traktatem handlowym. Więc nie będzie mnie chciał atakować. Chociaż, no tu bym nie powiedział, czy na pewno, bo to jednak jest cwana bestia. Może być ciężko z nim. Ale na razie widzę, tylko sobie tak eksploruje, łazi sobie dookoła i nic specjalnie nie ten. Nie, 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 nic mądrego za bardzo nie, <coughs> chyba nie wymyśla. I nic nie wymyśli, bo to głupie jest. To jest tylko komputer i to na normalu, więc raczej nie liczyłbym tutaj na jakieś wielkie inteligencję. A tutaj musimy mieć jakieś wsparcie, nie? No dobra, to ty teraz możesz iść tam do Pjong-Pjong. Pjongjang! Pjongjang. No tu mnie tu niepokoi ten trochę ma tych barbarzyńców, znaczy tych wojowników prymitywnych wojów, ale ma! Więc trzeba... Mombasa i Chiny, no to fajnie, super, niewiele mi to daje. Patrzcie ładnie, patrzcie ładnie, patrzcie, no cholera. 80? To trzeba go przenieść. Ale to będzie i tak za zero, ale to już... Dajcie go do Mombasy. Na razie Ryśkowi nie kradniemy sojuszników, a też 80 to by nam nie za wiele i tak by to dało. Okej, i Suwon połączony, potem Kaesong i od Kaesong do Kwankyu. I te nazwy to mnie zabiją. <laughs> Mówicie, że tu. No to jak mówić, ale ja bym tu je na razie nie. Tu na razie nie. Ja bym tu na wybrzeżu sobie tak tutaj bym se szczelił miasteczko. Może takie... No, niech se tu będzie takie wybrzeże moje, takie moje, takie. No, tu wy stójcie, stójcie, czekajcie, nie krzyczcie, bądźcie grzeczni, a dane wam będzie. Zamek Himley, no nie wiem, darmowy budynek, który powstała. Pieruna, nie wiem, czy to zbudować. No niech będzie, i tak mi ukradnie, czuję, bo tam widzę, że chyba buduje. Tutaj. Ale spróbujemy, może się uda ciula przegonić troszkę.
Ta oferta.
Nie! Nigdy! Nigdy, bo zaatakuję w następnym odcinku. Nie wiem, czy mądrze, czy nie, ale zaatakuję. Taki mam plan. Dobrze. Teraz tak myślę, czy by tu nie pójść troszkę. Ale też by się przydała armia. Wszystko by się przydało. To inna sprawa, że wszystko by się przydało, prawda?
No właśnie. Taka prawda. Pytanie, co by tu robić? Oj tej, patrz, no nie, no to w następnym to już jest obowiązek, żeby tutaj zrobić. A tak, no bo to patrzcie, no on już mi się tutaj rozbestwił. No już ma wenecką jednostkę zbrojnych. Co to ma być? Ja się pytam. Tak być nie może. O nie, o nie, mój drogi. O nie. Tak się nie będziemy bawić. Moje chicken i sabasz. Moje! Zaznaczam. Bardzo mi się podoba, że jest dużo wyznawców zoroastaryzmu. Niech tak będzie jak najdłużej. Tutaj ten marmur troszkę nam da do zadowolenia. No tak, troszkę, trochę więcej niż troszkę. Bo 4 czy tam 5. Ojej! Łobuzy. Trzeba atakować łobuzów. Atakujemy łobuzów. Utworzono połączenie. Fantastycznie. Teraz wy, co wy tu, co wy tutaj możecie? Nic nie możecie, chodźcie tu. Ej, no patrzcie, tutaj też było przejście. A, już dobra. Tu wszystko, jakby nie patrzeć, rozbudowane poza tym polem. Wy tu przejdziecie. No tak jak mówię, w tym odcinku jeszcze nie, ale w następnym. Ależ owszem, czemu nie? Jemu też należy się. Stajnia tutaj oczywiście musi być, bo są pola. A ja tak dosyć długo zwlekałem z tą stajnią, wiem, przepraszam, nie chciałem, wiem, błąd. Delikatny. No tak, ale jakbym wam kazał iść tu? No tak myślałem, wy downy głupie tu ciury, gdzie leziecie? No właśnie. No przez Kahokie będą chcieli być, ale tu nie mogą, bo to tam łażą te łajzy. Ja tam nie chcę przez Kahokie łazić w ogóle jednostkami swoimi. Tam, że jest połączenie, to ignorujemy, że tam jest połączenie w ogóle. Nie wiemy, że tam jest. Tak powinno być, ale oni głupki widzą to połączenie. No patrzcie mnie ten. Dziabnęli mnie. Nie podoba mi się ten handel z Chinami, ale nic na niego na razie nie poradzę. Nie podoba mi się też, że mam 3 karawany jeszcze do zbudowania, a nie mam za bardzo z kim handlować. To też jest smutne. Jej! Nie! Chin... Co?
今天怎么样？
No, oby. Oby, oby, bo ja tu żebym z chłopami źle poszedł. Tutaj mieliście iść. No tu musi być jakaś armia. W sumie wejdźcie do miasta, po co tu stoicie? No to miasto jest takie malutkie dosyć i niewiele tu jest. Ale no trudno. Bibliotekę oczywiście. A weźcie tą kaplicę. Jeden tylko trwa. To niedużo, a troszkę nam da wiary. A wy, hopy, to weźcie mnie, nie denerwujcie, chodźcie tu. Na razie tu. No potem, no może... No dobra, już trudno. <laughs> Nie tam ich chciałem posłać, ale niech tam będą.
A to Valletta chyba bierze sobie na cel to obozowisko, tak? Tak jest, dobrze, dobrze, Valletta, ta z Vallettą to ja chętnie. Valletta jest militarna, a jak jest militarna, to ona daje dużo jednostek. Jak walczymy z kimś. Głównie. A zaraz walczyć będziemy. Z samym Dandalo. Nie wiem, czy ta wojna będzie miała jakiś większy sens. Czy zostanę troszkę zgładzony. Ja za bardzo się... No ja się z nim nie przyjaźnię przecież. Właśnie nie wiem, co z tymi przyjaciółmi. Ja nie chcę być ich przyjaciółmi.
Saluti. Veni vanti. Andevanti.
Koniec, to już przegięcie. Jeszcze mnie cholera... Jeszcze mnie szpieguje! Ciuli jeden, ja mu dam mnie szpiegować. Załączyła się żwawa muzyka. <laughs> Jak można powiedzieć, że takie pierdzenie na fujarkach to jest żwawa muzyka. Powiedzmy, że jest żwawa. Jest! 50. Jestem przyjacielem, a ja dam jeszcze podarunek za 250. I jestem sojusznikiem. I jeszcze mamy tutaj szpiega. Nie mamy tutaj szpiega? A bo ja do Mombasy wysłałem szpiega. Jejku! To wyłaź z tej Mombasy do Valletta, Valletta, Valletta tu. Naginaj. <laughs> Ale jest dobrego posłałem? Dobrze, dobrze. Dobra. Bank, bo hajsy się kończą. No się nie kończą się, ale lepiej mieć w zapasie. Dobra. Tutaj porządek jest. Tu wszystko jest porządne. Tu mi się teraz wyekspią, no się no powstaną. A tu się już stało religijne, to już możesz iść tu. A jeszcze Kahokia mogłaby być religijna. No dobra, to będzie też. Kiedyś tam się zrobi. Tak więc teraz tą turę sobie przeklikamy. No przykro mi, ale no. Nie byłeś wcale z nimi w tym. Nie lubili cię. A mnie tak. Więc się wal. Kaziu, przykro mi. Przykro mi bardzo. Ale będziemy się... W tej kwestii będziemy... Będę niestety bardzo, ale to bardzo nie ten. No nie, no po prostu nie. No nie. Tak być nie będzie. Ja jestem najcudowniejszy, a potem Enrico, który zaraz będę miał jego jednostki. <laughs> No. Fajnie. Dobra. Budować tutaj drogę.
Fantastycznie. Bombastycznie. Zaraz będzie ostra rozpierducha. Fantastycznie. Bombastycznie. Zaraz będzie ostra rozpierducha. No dobra, no ja generalnie chciałem grać pokojowo, ja pokojowo grać będę. <laughs> No ale Wenecję muszę. No bo to jest wstyd, to jest wrzód na zdrowym ciele narodu. To tak nie można. Po prostu nie da się tak. Nie mogę na to patrzeć. Jest mi smutno, jak patrzę na taką Wenecję, która się męczy. No bo się męczy, ukróćmy jej cierpienia. Jak mucha się męczy, też ją dobijacie, tak? Ja też, ja tak. No i po prostu to jest z dobrego serca. Bardzo serdecznie wam dziękuję, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podoba. A następny odcinek będzie może jednym z nielicznych odcinków, w którym będziemy atakować my, a nie ktoś nas. Tak więc bardzo serdecznie wam zapraszam i trzymajcie za mnie kciuki, piszcie w komentarzach, co wam leży na wątrobie, sercu, żołądku. I dajcie lajka. Dziękuję wam bardzo, do widzenia, cześć!